Rozdział 5. W 2 dni później, w czwartek, kiedy nad ogrodem botanicznym zapadł zmrok, dwaj wartownicy na mostku zasalutowali na powitanie zbliżającej się ciemnej postaci. Prezentuj broń! Zawołał jeden z wartowników do drugiego. I obydwaj podnieśli lance z posrebrzanymi końcami, w których odbijał się blady blask księżyca. Hołd ten oddali przywódcy czerwonoskórych Feriemu Aczowi, który szedł z pośpiechem przez most. Są wszyscy? Zapytał strażników. Tak jest, panie kapitanie. Gereb jest? Przyszedł pierwszy, panie kapitanie. Przywódca salutował w milczeniu, a straże podniosły jeszcze raz lance ponad głowy. Było to wojskowe powitanie czerwonoskórych. Tymczasem na małej polance wyspy zebrali się wszyscy czerwonoskórzy. Kiedy Ferry podszedł do nich, starszy pastor zawołał: Prezentuj broń! Wszystkie lance oblepione srebrnym papierem podniosły się w górę. Musimy się śpieszyć, chłopcy, rzekł Ferry Acz, odwzajemniwszy powitanie. Spóźniłem się nieco. Zabierzmy się od razu do roboty. Zapalcie latarkę. Latarki nie wolno było zapalić, dopóki nie było przywódcy. Zapalona latarka oznaczała, że Ferry Acz znajduje się na wyspie. Młodszy pastor zapalił latarkę i czerwonoskórzy rozsiedli się wokoło światełka. Wszyscy milczeli i czekali na słowa wodza. Czy są jakieś meldunki? Zapytał. Sebenicz poprosił o głos. Melduję posłusznie, że w magazynie brak czerwono-zielonej chorągwi, którą pan kapitan zdobył na placu broni. Wódz zmarszczył brew. A broń nie zginęła? Nie. Jako zarządca arsenału sprawdziłem, ile jest tomahawków i lanc. Każda sztuka była na swoim miejscu, tylko chorągiewki brak. Ktoś ją ukradł. Czy zauważyłeś ślady stóp? Tak. Jak co wieczór, tak i wczoraj, zgodnie z regulaminem, wysypałem wnętrze arsenału drobnym piaskiem. A dziś zauważyłem ślady małych stóp, które wiodły do wgłębienia, w którym leżała chorągiew. Z kąta zaś wiodły z powrotem do wyjścia. Tam ślad się zacierał, gdyż grunt jest twardy i zarośnięty. Ślady były małe? Tak, tak małe, że nawet mniejsze od nóg Wendauera, który ma najmniejsze nogi z nas wszystkich. Zapanowało głębokie milczenie. Ktoś obcy był w arsenale, rzekł wódz. Musiał to być jeden z chłopców z placu broni. Szmer rozszedł się po szeregach czerwonoskórych. Podejrzewam to dlatego, ciągnął dalej Ferry Acz, że gdyby to był inny chłopiec, to wziąłby na pewno także coś z naszej broni. Ten zaś wziął tylko chorągiewkę. Zapewne dostał rozkaz odebrania chorągiewki. Czy coś wiesz o tym, Gereb? Gereb uważany tu był, jak widać, za urzędowego szpiega.
Nic nie słyszałem, odparł wstając. Dobrze, siadaj. Zbadamy to. A teraz przejdźmy do naszych spraw. Wiecie, jakie upokorzenie spotkało nas zeszłym razem. Kiedyśmy wszyscy byli na wyspie, nieprzyjaciel wtargnął aż tutaj i przybił czerwoną kartkę na drzewie. Był tak zręczny, że nie udało nam się go złapać. Okazało się, że chłopcy, których goniliśmy, uciekali bez powodu i myśmy też ich gonili bez powodu. Przylepienie kartki uważam za wielkie upokorzenie dla nas i musimy je pomścić. Zdobycie placu odłożyliśmy, gdyż Gereb miał zbadać teren. Teraz Gereb złoży meldunek, po czym postanowimy, kiedy rozpocząć wojnę. Spojrzał na Gereba. Gereb, wstań! Gereb wstał. Chcemy posłuchać twego sprawozdania. Czego dokonałeś? Ja? Zaczął chłopiec nieco zakłopotany. Jestem zdania, że plac dałby się zdobyć bez walki. Pomyślałem sobie, że i ja należałem do nich i dlatego to właśnie ja mam być przyczyną, że dość, że udało mi się nakłonić Słowaka, który pilnuje placu, aby ich stamtąd Wyraz utkwił mu w gardle. Nie mógł mówić dalej, gdyż Feri Acz patrzył nań surowym wzrokiem i głębokim, silnym głosem zagrzmiał. Nie! Jak widać, nie znasz jeszcze czerwonoskórych. Zdrada, przekupstwo to nie nasza droga. Jeśli nie ustąpią dobrowolnie, zdobędziemy siłą. Nie potrzebujemy żadnego Słowaka ani żadnego wypędzania. Do kroćset! To byłaby podłość! Wszyscy milczeli. Gereb spuścił oczy. Feri Acz podniósł się. Jeżeli tchórzysz, zabieraj się do domu, powiedział do Gereba z błyskawicą w oczach. Gereb przeraził się niewymownie. Wiedział, że jeżeli teraz odepchną go czerwonoskórzy, to nie znajdzie już miejsca dla siebie nigdzie na świecie. Podniósł więc głowę i spróbował przemówić odważnym głosem. Nie jestem tchórzem. Jestem z wami, nie opuszczę was, przysięgam wam wierność. No, zobaczymy, rzekł Feri Acz, ale widać było po wyrazie jego twarzy, że ten przybysz nie przypadł mu do serca. Jeżeli chcesz zostać z nami, musisz złożyć przysięgę na nasze prawa. Zgoda, odparł Gereb i odetchnął z ulgą. Rękę na to. Podali sobie ręce. Od dziś masz u nas stopień podporucznika. Sebenicz da ci lancę i tomahawk. I wpisze twoje nazwisko na naszą tajną listę. A teraz słuchaj. Sprawy nie można odwlekać. Jutro przeprowadzimy atak. Po obiedzie zbierzemy się wszyscy tutaj. Część armii wejdzie przez bramę obok tartaku i zdobędzie fortecę. Drugiej grupie otworzysz furtkę od strony placu. Jej zadaniem będzie usunięcie chłopców z placu. W razie gdyby się schronili między sągami, napadną na nich ci, którzy już będą w fortecach. Potrzeba nam miejsca do zabaw i musimy je zdobyć. Niech się dzieje, co chce. Wszyscy czerwonoskórzy zerwali się z okrzykiem „Niech żyje!” i potrząsali lancami. Wódz skinął, nakazując ciszę. Chcę jeszcze o jedno zapytać. Czy nie przypuszczasz, że chłopcy z placu broni podejrzewają cię o przejście do naszego obozu?
Chyba nie, rzekł nowomianowany oficer. Jeżeli nawet jeden z nich był tutaj wówczas, kiedy przybił czerwoną kartkę na drzewie, to w ciemności nie mógł mnie poznać. Sądzisz więc, że możesz bezpiecznie pójść do nich jutro po południu? Tak sądzę. Nie będą cię podejrzewali? Nie. A gdyby nawet, to żaden nie odważy się nic powiedzieć, gdyż wszyscy mnie się boją. Nie ma wśród nich ani jednego odważnego chłopca. Na pewno jest, przerwał mu nagle dźwięczny, cieniutki głos. Wszyscy się obejrzeli. Feri Acz zapytał ze zdumieniem. Kto to powiedział? Nikt się nie zgłosił, lecz dźwięczny głos rozległ się jeszcze donośniej. Na pewno jest! Teraz słyszeli wyraźnie, że głos dochodzi z wierzchołka wielkiego drzewa. Niebawem też gałęzie zaszeleściły i w tej samej chwili z drzewa zsunął się na ziemię mały, jasnowłosy chłopiec. Otrzepał ubranie i zbliżył się spokojnie do grupy czerwonoskórych, mierząc ich wzrokiem. Wszyscy milczeli, tak byli zaskoczeni niespodziewanym zjawieniem się małego gościa. Gereb zbladł. Nemeczek! Zawołał z przestrachem, a malec odpowiedział. Tak, to ja, Nemeczek. Nie pytaj, kto wam odebrał chorągiew chłopców z placu broni. To ja. Oto jest. Mogłem się nie odezwać, mogłem zostać tam na wierzchołku drzewa i zaczekać, aż się rozejdziecie, bo i tak siedzę tutaj od 3:30. Ale kiedy Gereb powiedział, że wśród nas nie ma ani jednego odważnego, pomyślałem, czekajcie, ja wam pokażę, że chłopcy z placu broni mają odwagę. Nawet taki prosty szeregowiec jak Nemeczek. Jestem do usług. To ja mam takie małe nogi, mniejsze od nóg Wendauera. Wysłuchałem waszych narad, odebrałem waszą chorągiew. Teraz możecie robić ze mną co chcecie. Bijcie mnie, wydrzyjcie mi chorągiew, gdyż dobrowolnie wam jej nie oddam. No, jeśli łaska, proszę. Jestem sam jeden, a was 10. Poczerwieniał cały i wyciągnął rękę, której kurczowo ściskał chorągiewkę. Czerwonoskórzy patrzyli ze zdumieniem na malca, który spadł jak z nieba i stał wśród nich tak odważnie, jak gdyby mógł sobie poradzić z całą gromadą, razem z dwoma pastorami i z Ferimaczem. Pastorowie pierwsi odzyskali zimną krew. Podeszli do Nemeczka i schwycili go z dwóch stron za ramiona. Młodszy zabierał się do wyrywania mu chorągiewki z ręki. Wtem rozległ się głos wodza. Stój! Puśćcie go! Pastorowie patrzyli ze zdumieniem na przywódcę. Puśćcie go! Powtórzył Feri. Ten chłopiec mi się podoba. Jest dzielny. Nemeczek, czy jak się tam nazywasz? Oto moja ręka. Wstąp do czerwonoskórych. Ale Nemeczek potrząsnął odmownie głową. Nigdy, powiedział stanowczo. Głos jego drżał, ale nie ze strachu, tylko z podniecenia. Blady i poważny powtarzał z uporem. Nigdy. Feri Acz uśmiechnął się i rzekł. Jeśli nie chcesz, nie będę cię zmuszał. Jeszcze nikogo nie prosiłem, żeby do nas wstąpił. Wszyscy, którzy tu są, sami o to prosili. Jesteś pierwszy, któremu to zaproponowałem. Jeśli jednak nie chcesz, to nie.
I odwrócił się do niego plecami. Co z nim zrobimy? Zapytali dwaj pastorowie. Przywódca odpowiedział mimochodem. Odbierzcie mu chorągiew. Starszy pastor wyrwał jednym ruchem czerwono-zieloną chorągiewkę ze słabej rączki Nemeczka. Dotknięcie ciężkiej ręki pastora bolało bardzo, ale malec zacisnął zęby i nawet nie syknął. Wykonane! Zameldowali pastorowie. Teraz wszyscy oczekiwali z ciekawością dalszych wypadków. Jakąż straszną karę wymyśli potężny Feriacz. Nemeczek stał nieruchomo z zaciśniętymi zębami. Wódz zwrócił się do niego i dał znak pastorom. Za słaby. Nie wypada takiego bić. Wykąpać go. W gronie czerwonoskórych rozległ się głośny śmiech. Feriacz śmiał się, śmiali się pastorowie. Sebenicz rzucił czapkę do góry. Wendauer skakał jak szalony. Nawet Gereb śmiał się, stojąc na uboczu. W tym wesołym towarzystwie była jedna tylko twarz poważna, małego Nemeczka. Był przeziębiony i kaszlał od kilku dni. Matka zabroniła mu dzisiaj wyjść z domu, ale malec nie mógł wytrzymać w pokoju. O trzeciej wymknął się i od wpół do czwartej aż do zmroku siedział tu na wierzchołku drzewa. Ale nie odezwał się ani słowem. Czyż miał powiedzieć, że jest przeziębiony? Wyśmieliby go jeszcze bardziej. Gereb śmiałby się jeszcze głośniej, a wszak i tak już w szyderczym śmiechu otworzył usta od ucha do ucha. To też Nemeczek milczał. Dał się zaprowadzić na brzeg wśród ogólnego śmiechu. Dał się pastorom zanurzyć w płytką wodę. Pastorowie byli okrutni. Jeden trzymał go za ręce, drugi za kark. Aż po szyję zanurzyli go w wodę, a cała gromada radowała się na ten widok. Czerwonoskórzy wykonali na brzegu wesoły taniec, rzucali czapki do góry i wołali: hej hop, hej hop! To był ich okrzyk wojenny. Wrzawa zakłóciła wieczorną ciszę wysepki, a Gereb stał na rozkraczonych nogach i śmiał się do rozpuku. Nemeczek patrzył na to z wody smutnie zdziwionymi oczyma. Wyglądał jak mała, zalękniona żabka. Wreszcie pastorowie puścili go i Nemeczek wyszedł ze stawu. Na widok jego mokrej, ociekającej wodą, zabłoconej postaci śmiech wybuchnął z większą siłą. Woda ciekła z kurtki, a za każdym poruszeniem lała się z rękawa niby z rynny. Wszyscy odskoczyli, kiedy się otrząsnął jak mokry pudel. Żarty i kpiny prześcigały się. Żaba! Napiłeś się do syta? Dlaczegoś nie pływał? Nie odpowiadał nikomu. Uśmiechał się gorzko i wygładzał mokrą kurtkę. Teraz przystąpił do niego Gereb z ustami wykrzywionymi szyderstwem i zapytał: Dobrze było? Dobrze, odpowiedział Nemeczek spokojnie i dodał: Było dobrze, o wiele lepiej niż stać na brzegu i wyśmiewać się ze mnie. Wolę choćby cały rok siedzieć w wodzie po szyję, niż łączyć się z wrogami moich przyjaciół. Ostatnim razem też wpadłem do wody. Wtedy też widziałem ciebie na wyspie. Nie pomogą wasze zaprosiny, ani pochlebstwa, ani podarunki. Nie mam i nie chcę mieć z wami nic wspólnego. Możecie mnie wrzucić do wody jeszcze raz, i 100, i 1000 razy, a ja mimo to wrócę tu jutro i pojutrze. Nie boję się nikogo z was. A przyjdźcie tylko do nas, żeby zabrać plac, to my wam pokażemy. Tam i nas będzie 10. Silniejszy zawsze zwycięża. Pastorowie zabrali mi kulki w muzeum, dlatego że byli silniejsi. Ale nie sztuka, żeby 10 chłopców pastwiło się nad jednym. Możecie mnie nawet bić. Nie obronię się przed wami. Mógłbym przecież uniknąć tej kąpieli, gdybym do was przystąpił. Ale wolę, żebyście mnie raczej utopili albo zabili, niż żebym miał zostać zdrajcą, jak ten, co tam stoi. I wyciągnął rękę, wskazując Gereba, któremu teraz uśmiech zamarł na ustach. Blask latarki padł na ładną, jasnowłosą głowę Nemeczka i na ubranie ociekające wodą. Stał dumnie wyprostowany i patrzył czystym spojrzeniem Gerebowi prosto w oczy. A Gereb odczuwał spojrzenie to tak, jak gdyby ciężar ołowiany padł mu na duszę. Spoważniał i spuścił głowę. Milczeli też wszyscy chłopcy i cisza panowała tak wielka, że słychać było wyraźny szelest kropel wody, które spadały z odzieży Nemeczka na twardą ziemię. Tą wielką ciszę przerwał Nemeczek pytaniem. Czy mogę iść? Nikt nie odpowiedział. Zapytał jeszcze raz. Czy pozwalacie mi pójść? A ponieważ znów nikt mu nie odpowiedział, więc odszedł spokojnym, pewnym krokiem w stronę mostu. Ani jedna ręka się nie podniosła, aby mu przeszkodzić. Żaden z chłopców nie poruszył się z miejsca. Wszyscy czuli, że ten mały, jasnowłosy chłopiec jest prawdziwym bohaterem, prawdziwym mężczyzną, którego można uważać za dorosłego. Wartownicy przy moście, którzy przyglądali się całemu zajściu, patrzyli na niego ze zdumieniem. Żaden jednak nie śmiał go tknąć. Kiedy Nemeczek wszedł na most, rozległ się nagle groźny, grzmiący głos Feriego Acza. Prezentuj broń! Straże stanęły na baczność, podnosząc lance z posrebrzanymi końcami. Wszyscy chłopcy uczynili to samo. Nikt nic nie mówił i tylko kroki Nemeczka dudniły po moście. Po czym rozległo się już z daleka człapanie mokrych butów. Nemeczek odszedł. Na wyspie czerwonoskórzy poruszyli się. Feri Acz stał pośrodku polanki ze spuszczoną głową. Gereb podszedł do niego, blady i zmieszany. Jąkając się, zaczął mówić: wiesz, proszę cię... Ale Feri Acz odwrócił się do niego plecami. Gereb zwrócił się więc do starszego pastora i znów wyjąkał: Wiesz, proszę cię... Lecz pastor poszedł za przykładem dowódcy i on odwrócił się plecami do Gereba, który stał bezradnie i wreszcie powiedział zdławionym głosem: Zdaje mi się, że mogę sobie pójść.
I teraz nikt mu nic nie odpowiedział. Poszedł więc tą samą drogą, którą przed chwilą oddalił się Nemeczek. Tylko że jemu nikt nie oddawał honorów wojskowych. Wartownicy oparli się o barierę mostu i patrzyli w wodę. Kroki Gereba ucichły niebawem w mrokach ogrodu botanicznego. Teraz Feri Acz zerwał się i stanął przed starszym pastorem. Tyś zabrał temu chłopcu kulki w muzeum? Pastor odpowiedział cichym głosem. Tak. Twój młodszy brat był tam także? Tak. Zmusiliście go do poddania się? Tak. Czyż nie zabroniłem czerwonoskórym odbierać kulek małym, słabym chłopcom? Pastorowie milczeli. Z Ferim Aczem nie było żartów. Patrzył na nich surowo i rozkazał głosem nieznoszącym oporu. Do wody! Pastorowie spojrzeli na niego, nie rozumiejąc. Tak jak stoicie, w ubraniu do wody, powtórzył. A widząc uśmiech na twarzach niektórych chłopców, dodał: a ten, kto się z nich będzie śmiał, pójdzie też do wody. Wszyscy stracili ochotę do śmiechu. Feri zwrócił się do pastorów, komenderując: raz, dwa, aż po szyję. A zwracając się do innych chłopców, dodał: a wy nie gapić się, w tył zwrot. Czerwonoskórzy odwrócili się plecami do stawu, Feri odwrócił się także. Pastorowie zaś, ociągając się, powlekli się smutno nad staw i zanurzyli się po szyję w wodzie. Rozległ się głośny plusk. Feri Acz sprawdził, czy rozkaz został wykonany. Odłożyć broń! Marsz! I wyprowadził oddział z wysepki. Straże zgasiły latarkę i połączyły się z oddziałem, który głośnym, dudniącym, żołnierskim krokiem przeszedł przez most i zniknął w ciemnościach botanicznego ogrodu. Pastorowie wyleźli z wody. Spojrzeli po sobie, potem wsadzili swoim zwyczajem ręce do kieszeni i poszli. Nie zamienili ze sobą ani słowa i wstydzili się bardzo. Wyspa została samotna w ciszy wiosennego, księżycowego wieczoru.